Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do przeszłości i otworzymy tego oto display boxa nordyckiego z kolekcji Topps Champions League sezon dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. Jest on jeszcze zafoliowany. Będziemy szukać oczywiście kart nordyckich i tych najrzadszych. pięćdziesiąt saszetek. Tak to, moi kochani, wygląda w środku. Wyciągniemy sobie już jakąś część. I moi drodzy, w tej kolekcji najrzadsze były złote limitki. Było pięć sztuk, srebrnych również pięć i <clears throat> brązowych tak samo. I te złote co czterysta paczek wpadały. Później mieliśmy, e, poza limitkami najrzadszą kartą była Trophy Card i Winner Card, Winner Trio Card. Co sto sześćdziesiąt paczek, Hat-Trick Hero, Klub sto, no i oczywiście karty nordyckie. Starczy tego gadania, będziemy, moi kochani, tylko karty specjalne tutaj prezentować i oczywiście nordyckie. I od razu pierwsza nordycka jest U C L Hero Koke z Tottenha-, z Tottenhamu, z, e, Atletico i logo Juventusu, czyli jeden świeciak i jeden Nordyk. A tutaj mamy Volanda Goal King i Man of the Match Kiyotake. No proszę, Robert Lewandowski tutaj też jest. I mamy pierwszą kartę z Realu, bo Real wygrał, e, wcześniej Ligę Mistrzów i dlatego są karty inne, czarne, takie ciemne tło i niebieska wstawka. Mamy Jamesa Rodrigueza. Co dalej? Narsingh i Locadia, forward duo z P S V Eindhoven.
Tutaj mamy logo Realu. Drugie logo dzisiaj. I muszę też sprawdzać, moi kochani, te przedostatnie karty, gdyż tam może się chować jakaś ekskluzywna. I tym razem będzie coś konkretnego. Milik, Goal King z Napoli i Klub sto Luis Suarez. William Carvalho, Man of the Match, Sporting i druga karta nordycka U C L Hero Paulo Dybala z Juventusu. I tutaj, moi kochani, też trzeba uważać na niektóre karty bazowe, bo w nordyckiej wersji inaczej zawodnik się prezentował na karcie, a inaczej w normalnej wersji. Ja już tutaj nie pamiętam, którzy dokładnie zawodnicy byli różni, ale po odcinku muszę sprawdzić. Mamy tutaj Atkinsona i Ozy Jakuba z Besiktasu i logo Dynama Kijów. Tym razem Goal King Vossen z Brugi. I będzie Marcelo z Realu. I karta nordycka Sergio Aguero U C L Hero. No ładnie, mamy już trzy takie karty. No i jest limitka, moi kochani. Logo Bayernu i srebrny Aubameyang. To akurat nie jest jakiś nie wiadomo jaki super traf, bo można było również wtedy Messiego ustrzelić. No ale nie ma co narzekać. Midfield duo Ben Arfa i Angel Di Maria z Paris Saint-Germain i Man of the Match Edinson Cavani.
I będzie coś konkretnego, moi kochani. Tutaj ta karta też będzie inna aniżeli w normalnej wersji, bo kojarzę właśnie Piaca. Mamy Basel, a już myślałem, że jest yy, puchar, trofeum, a to logo Basel. Także to sobie też tutaj odłożę. I tu mamy Defensive Duo Carvajal i Marcelo z Realu. Harry Kane, Goal King. Lacazette, również Goal King. I mamy Alvaro Morate z Realu. Marc Janko, Goal King Basel i czwarta karta nordycka Kasper Schmeichel, Scandinavian Star. Logo Brugi i Man of the Match Jonas z Benfiki. Któryś z zawodników Napoli też był inny, dodatkowy albo inaczej wyglądał. Defensive duo z Atletico Juan Fran, Filipe Luis. Więc będę musiał dokładnie przejrzeć później wszystkie karty. Z Juventusu też ktoś był. Juve i Napoli, głównie te dwie drużyny. U C L Hero Marco Reus, czyli piąta karta nordycka i logo Olympique Lyon.
Defensive duo z Arsenalu, Bellerin Monreal i Alvaro Morata, Man of the Match Real Madryt. I kolejna karta z Realu, tym razem Rafael Varane. Logo Bayernu i Man of the Match Leonardo Bonucci z Juventusu. A więc jedna strona otworzona, teraz zaczynamy drugą. I jest midfield duo z Benfiki, Pizzi i Guedes. Z Realu Toni Kroos. Luuk de Jong, Goal King P S V Eindhoven. Gareth Bale, Real. No ciekawe, czy będzie Cristiano Ronaldo. Defensive duo z Atletico, Juan Fran, Filipe Luis już byli. I Scandinavian Star Birkir Bjarnason. Czyli mamy sześć kart nordyckich na ten moment. Logo Sportingu. I popatrzcie, Robert Lewandowski, Hat-Trick Hero. Nie mieliśmy jeszcze karty Hat-Trick Hero. Goal King Harry Kane też już był. I Real. Mamy Karima Benzemę.
Monreal i Bellerin ponownie z Arsenalu. Logo Atletico i U C L Hero Alderweireld. Czyli mamy już siedem. Z tego co pamiętam, to chyba było szesnaście tych kart. Mamy Millera, Goal King i Lacazette Man of the Match. Carvajal z Realu. Jorginho i Alan, midfield duo z Napoli. Logo Leicester City. Proszę, Messi na karcie bazowej. I mamy z Bayeru Leverkusen Bellarabi i Brandt, midfield duo. Messi miał wtedy blond włosy. O, to też będzie karta inna, aniżeli w naszej wersji była. Buffon z Juventusu. Logo Sewilli. Następnie Giroud, Goal King Arsenal. Teraz strzela bramki dla Milanu.
I tutaj też będzie coś z tą kartą Dybala, też inna. Griezmann Goal King i proszę, druga karta Klub sto, Dani Alves. No już niewiele tych saszetek zostało. Niecałe dziesięć pewnie. I mamy Vardy, Man of the Match i Scandinavian Star Eriksen, czyli osiem kart nordyckich wpadło i to chyba będzie koniec, bo tak coś kojarzę, że osiem. A więcej, jeszcze jedna będzie Casemiro. Mamy tutaj z Realu i Manuel Neuer U C L Hero Bayern, czyli dziewięć różnych kart. Super się złożyło. Nic się nie powtórzyło. Przynajmniej na razie. Alderweireld, Vertonghen, Defensive Duo z Tottenhamu i Man of the Match Marek Hamšík, Napoli. Logo Barcelony. I zostały trzy saszetki. Jonas Goal King, Sergio Ramos, Real. I co będzie w ostatniej saszetce? Jeszcze będzie nordycka karta, Subcio. I inna, aniżeli wcześniejsze. Daniel Höegh z Basel. Super. I z Bayernu midfield duo Alcantara Vidal. Czyli moi kochani, reasumując, mamy tutaj naprawdę bardzo fajne karteczki. Dwie karty Klub sto wpadły. Limitka srebrna z Aubameyangiem. Jeżeli chodzi o loga, to sami widzicie szereg tutaj kart logo. Z Nordyków mamy aż dziesięć kart, każda inna, więc brakuje tylko sześciu do kompletu. Man of the Match, Goal King, tutaj Real. Tu mamy karty podwójne z dwoma zawodnikami, lewy Hat-trick Hero, no i tutaj kilka kart, które tylko w wersji nordyckiej występowały i zapewne jeszcze tutaj nie jedna taka karta będzie, bo wiem, że było tego zdecydowanie więcej i nie wiem nawet, czy na przykład Dani Alves nie był w tej karcie, że była ona inna. Także to wszystko jest jeszcze do sprawdzenia. Moi kochani, dajcie znać, jak Wam się podoba ta kolekcja z roku szesnaście siedemnaście od Toppsa i czy zbieraliście ją.
A, mo, a z mojej strony, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!